Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszne ciasto z jabłkiem i z brzoskwinią. Jest bardzo proste do zrobienia i przepyszne. Zapraszam serdecznie. Ucieramy 5 żółtek ze 150 g cukru na jednolitą, gładką masę. Dodajemy 2 szklanki mąki pszennej przesianej przez sitko. To jest 400 g. Do mąki dodałam 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Następnie dodajemy kostkę masła, które musimy rozpuścić, przestudzić. Kostka 200 g. Całość miksujemy. Następnie ubitą pianę z białek ze szczyptą soli dodaję do ciasta. Wszystko razem mieszam. Po dodaniu piany całość delikatnie zmiksowałam na małych obrotach. Ciasto za pomocą łyżki jeszcze dobrze przemieszałam. Następnie połowę wykładam już na blachę. Blacha o wymiarach 25 na 35 cm wyłożona papierem do pieczenia. Połowę ciasta wyłożyłam na blachę. Do drugiej połowy dodałam łyżkę kakao, dokładnie mieszam. Następnie dokładnie zmiksuję. Jabłko oraz brzoskwinie z puszki pokroiłam ósemki i powkładałam na ciasto. Następnie wkładamy do piekarnika. Temperatura 180 stopni z termoobiegiem. Wkładamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy. Ciasto się pięknie upiekło, wyrosło, piekło się 35-40 minut, w zupełności Wam wystarczy. Zobaczcie, jak pysznie i apetycznie wygląda. Teraz czekam, aż przestygnie i zrobimy sobie pyszny krem. Do przygotowania kremu potrzebujemy 500 ml mleka. Do garnka wlałam 300 ml, do kubeczka 200 ml. Wsypałam gotowy proszek Karpatka i musimy go dobrze wymieszać, żeby nie było grudek. Następnie mleko w garnku gotujemy. Jak się zacznie gotować, wlewamy proszek i energicznie mieszamy całość. Zrobi nam się taki fajny budyń. Jeśli nie chcecie używać gotowego kremu, to możecie zrobić swój własny na bazie mleka i mąki ziemniaczanej i pszennej. Ja dzisiaj z takiego gotowca. Czasami i gotowiec się przyda. Mieszam, mleko już wstawiam. Mleko już wstawiam do zagotowania i robimy krem. Do gotującego się mleka wlewam rozprowadzony proszek od Karpatki. Energicznie mieszam. Musicie pilnować, bo za chwilę będą się robiły Wam grudki. Wtedy musicie energicznie mieszać. Zobaczcie, po chwili wszystko zaczyna gęstnieć. Teraz już musimy energicznie mieszać.
Mieszamy tak długo, aż pokażą się pierwsze bąbelki. Następnie wyłączamy i krem odstawiamy do przestudzenia. Zobaczcie, to jest taki fajny budyniowy. Za chwilę, jak przestygnie, dodamy masło i całość zmiksujemy. Gdy masa na krem przestygła, dodałam kostkę masła, zmiksowałam. Następnie wykładam krem na ciasto. Krem wyłożyłam na ciasto, następnie poleję polewą czekoladową. 1/3 kostki masła, 3 czubate łyżki cukru i 1 łyżka kakao. I zrobimy sobie polewę czekoladową. Oczywiście tej polewy możecie zrobić razy 2, razy 3, zależy ile chcecie. I odrobina najwyżej jeszcze mleka. Cukier się rozpuścił, dodaję łyżkę kakao. Całość energicznie mieszam i dodaję z jedną, dwie łyżki mleka. Zobaczcie, jaka polewa czekoladowa przepyszna wyszła. Następnie taką polewą polewam ciasto. Na jeszcze ciepłą polewę posypę wiórki czekoladowe. To jest taka gotowa mieszanka. Możecie zetrzeć czekoladę i wyszło przepysznie. I tak prezentuje się ciasto. Ciasto jest przepyszne, polecam Wam bardzo serdecznie. Pychotka. A na dzisiaj żegnam się z Wami tym pysznym ciastem. Do zobaczenia, kochani. Cześć!